Witam wszystkich, to jest kanał Inwestowanie Indywidualne. Dzisiaj odcinek z serii krótkich analiz, kolejny i spojrzymy na spółkę ciekawą, przedstawiciela sektora gamingowego, gamingowego giganta. Myślę, śmiało możemy użyć takiego określenia, a mowa oczywiście o C D Projekcie, spółce z WIG-u dwadzieścia, spółce doskonale znanej, myślę, inwestorom nie tylko krajowym, ale również zagranicznym. Spółka na pewno bardzo rozpoznawalna na świecie, a to wszystko za sprawą gier, które, które wydaje i które, no, myślę, możemy powiedzieć, że odnoszą sukces, jedne mniejszy, jedne większy, no ale gdzieś tam na pewno ta marka C D Projektu się w świecie buduje. Spójrzmy, co tutaj na wykresie ciekawego się dzieje. No, obserwujemy takie, takie chwilowe zawahanie, korektę chciałoby się powiedzieć, która jednak wydaje się być na ten moment taka, taka płaska i takie typowe wyczekiwanie jest tutaj na wykresie widoczne. Korekta, która nastąpiła po tym ruchu wzrostowym, dość dynamicznym, który gdzieś tutaj wystartował mniej więcej na początku września z poziomów nawet poniżej osiemdziesięciu złotych. No i gdzieś kurs wspinał się bez nawet większych korekt aż do poziomu stu pięćdziesięciu, stu pięćdziesięciu złotych. Teraz mamy sto trzydzieści dwa pięćdziesiąt sześć, dokładnie taki kurs na wykresie. No oczywiście ta korekta, która tutaj nastąpiła od tego poziomu sto pięćdziesiąt, to była połowa listopada i trwała do początku, do początku grudnia. No to korekta bardzo potrzebna moim zdaniem i, i tak jestem zdziwiony, że no, jej skala nie była dość duża. Raptem okolice stu dwudziestu pięciu złotych. Tutaj te dwie, trzy sesje zdołały wybić, no ale ten poziom stu dwudziestu pięciu złotych też się broni. Taką obserwację możemy tutaj jak najbardziej wywnioskować, więc zaznaczyłbym te okolice właśnie jako dość silne wsparcie, przynajmniej, przynajmniej na ten moment. Proszę spojrzeć tutaj, kiedy mieliśmy zejście, tak właściwie koniec już tej korekty, chwilowe wybicie stu dwudziestu pięciu złotych, zdecydowanie też zwiększone obroty, co akurat w tym przypadku ja odbieram jako sygnał pozytywny, wymiana akcjonariatu, realizacja tych zysków, które no, nie były małe, no bo od tego dołka do szczytu, jeżeli ktoś wytrwał, no to blisko, to właściwie ponad dziewięćdziesiąt procent można było osiągnąć, także Także jak najbardziej stopa zwrotu imponująca, szczególnie że ten okres, okres inwestycji też jakiś bardzo długi nie był, a nawet bym powiedział, że jak na taką stopę zwrotu, na tak dużej spółce z, tak, z głównego indeksu, jakim jest WIG dwadzieścia, no to ten czas był naprawdę, naprawdę krótki i ten wzrost nastąpił, nastąpił szybko. Ale wracając do tego, co, co jest obecnie, sto dwadzieścia pięć złotych się broni, Tak jak już wspomniałem, mieliśmy tu zwiększony wolumen, wymiana akcjonariatu po realizacji zysków i przed moim zdaniem spodziewanymi kolejnymi ruchami, ruchami wzrostowymi, bo tak jak gdzieś w poprzednich analizach, które możemy na, można na kanale sobie, sobie jak najbardziej odnaleźć, odtworzyć jeszcze sprzed kilku miesięcy, kiedy byliśmy dużo, dużo wyżej na akcjach, ja mówiłem wtedy, że moim zdaniem poziom stu złotych, a nawet poziomy niższe są po prostu nieuniknione, nieuniknione do osiągnięcia. No tak też się stało, no ale potem zmieniłem, że tak powiem, zmieniłem swoje zdanie, ten cel stu złotych został osiągnięty z nawiązką, no bo tak jak już na początku tego materiału sobie powiedzieliśmy, poziomy nawet poniżej osiemdziesięciu złotych C D Projekt zaliczył. No i gdzieś tutaj właśnie stwierdziłem, iż walory C D Projektu stają się atrakcyjne i ten sentyment do, do sektora gamingowego będzie się teraz moim zdaniem odwracał i powoli odrabianie tych strat na tych największych spółkach, szczególnie właśnie tych największych gamingowych, będzie miało miejsce i będą one radzić sobie dobrze w nadchodzącym czasie. Takie jest moje zdanie na temat nie tylko C D Projektu, ale ogólnie sektora gamingowego. To, co obserwujemy teraz na kursie, to cały czas jeszcze jest taka korekta, korekta taka moim zdaniem, która będzie się kończyć, to jej charakter jest, jest taki bardzo płaski, gdzieś zapewne wymiana akcjonariatu cały czas tutaj na akcjach trwa. Możliwe, że gdzieś powoli jakieś rozegrania większe będą się tutaj, będą się tutaj tworzyły. No mieliśmy tutaj wybicie w połowie grudnia, no ale tak szybko jak ono nastąpiło do poziomu powyżej stu czterdziestu złotych, tak szybko zostało całkowicie tutaj zniwelowane i z powrotem kurs wrócił w okolice stu trzydziestu złotych. Jednak sesja czwartkowa udana, blisko czteroprocentowy wzrost, także to też możemy odebrać jak najbardziej jako sygnał pozytywny i ja powiem, że gdzieś powiedzmy jeszcze kilka takich sesji, które no, nie przyniosą jakiegoś większego ruchu w jedną czy to w drugą stronę, moim zdaniem obserwować się będziemy, ale potem ja osobiście jednak spodziewałbym się wybicia w górę, no przynajmniej ponownego podejścia pod te rejony stu pięćdziesięciu złotych, ponownego testu tego tutaj szczytu, który nam się wytworzył w połowie listopada. Możliwe nawet, że, że wybicia tego poziomu, ale to też już będzie zależało od postawy ogólnie rynku, nie tylko rynku polskiego, ale giełd zagranicznych i sentymentu, jaki będzie wtedy panował, kiedy takie ewentualne wybicie by nam się tutaj kształtowało, ale tak jak już wspomniałem, moim zdaniem zdecydowanie na ten moment bardziej prawdopodobne jest podejście ponowne pod sto pięćdziesiąt złotych niż gdzieś wybicie tych stu dwudziestu pięciu i spadek wtedy nawet możliwe, że w okolicy stu dziesięciu do stu piętnastu złotych takich poziomów spodziewałbym się właśnie w przypadku ewentualnego wybicia wsparcia, które tutaj sobie zaznaczyliśmy w okolicach stu dwudziestu pięciu złotych. A jeszcze na szybko spójrzmy na W I G Games pięć, indeks zrzeszający pięć spółek z sektora gamingowego. C D PROJEKT oczywiście jest jedną ze składowych tego indeksu, ale nie tylko. Mamy też tutaj eleven bit Studio, C I Games, Huuuge i oczywiście Ten Square Games. I tutaj również taka sytuacja, no chciałoby się powiedzieć, troszeczkę może bliźniacza do tego, co obserwujemy na wykresie C D Projektu. Po odbiciu od, od dołka, który tutaj nam się wytworzył w wakacje, lipiec, sierpień, odbicie jest obserwowane i teraz takie znowu chwilowe zawahanie, taka może korekta, korekta płaska w takiej formie bezpiecznej dla inwestorów, sprzyjającej też wymianie akcjonariatu, tak jak już wspomniałem. No i teraz moim zdaniem właśnie też przesądzają się losy o tym, w którą stronę ten indeks powędruje właśnie za sprawą ewentualnych wzrostów na jego składowych. I tak jak już wspomniałem, moim zdaniem będziemy powoli, a może nawet w takim tempie troszeczkę przyspieszonym obserwować odrabianie tych strat, no bo spadki, proszę spojrzeć na ten wykres, są naprawdę, naprawdę spore i tyczy się to zarówno C D Projektu, zarówno tutaj indeksu W I G Games pięć, no jak i też, też tych dużych spółek gamingowych, chociażby Ten Square Games, również doskonały, doskonały przykład i również jedna z ciekawszych spółek moim zdaniem na ten moment na rynku głównym G P W. A w tym materiale to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę, zachęcam do oglądania kolejnych materiałów i oczywiście do usłyszenia. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym materiale, o innych, jakieś swoje propozycje. Jak najbardziej chętnie wszystko przeczytam. Cześć!